Od kilku lat maleje ilość Polaków. Ma na to wpływ wiele czynników, takich jak emigracja, starzenie się społeczeństwa, ale także ilość urodzeń. Jak rok dwa tysiące piętnasty wyglądał w Kutnie pod względem liczby urodzeń?
Rok dwa tysiące piętnasty możemy podsumować spadkiem liczby urodzeń w porównaniu do roku ubiegłego, kiedy to mieliśmy siedemset czterdzieści urodzeń. Natomiast w roku dwa tysiące piętnastym liczba urodzeń wynosi sześćset sześćdziesiąt trzy, w tym e, jeśli chodzi o płeć żeńską to jest trzysta czterdzieści i płeć męska trzysta dwadzieścia trzy.
A jakie były najpopularniejsze imiona nadawane w Kutnie?
Najbardziej popularne imiona, najczęściej nadawane w dwa tysiące piętnastym roku, imiona żeńskie, to Julia, Maja, Zuzanna, Amelia, Lena, Alicja. W przypadku chłopców to takie imiona jak Antoni, Szymon, Kacper i Jakub.
Zauważyć można, że od lat w Polsce w pierwszej dziesiątce najpopularniejszych imion dla dziewczynek i chłopców niewiele się zmienia. Kolejne zestawienia różnią się jedynie pozycjami, jakie zajmują poszczególne, wciąż te same imiona.